Siemka, powitać wszystkich. Drodzy, <clears throat> inne spojrzenie na tak zwaną puszkę survivalową. Generalnie ostatnio odchodzi się w ogóle od koncepcji takiej typowej puszki survivalowej na rzecz chociażby apteczki, gdzie z reguły znajduje się jakiś folder, jakiś nożyk, tak, jakiś parakord i coś do rozpalenia ognia typu krzesiwo. Natomiast ja trochę inaczej też poszedłem w to. Patrzcie, drodzy. Zakupiłem sobie taką menażkę, która uważam, że byłaby świetnym właśnie taką właśnie świetną puszką survivalową. Dobra. Oczywiście menażka jest ze stali, więc jak najbardziej można na niej coś ugotować. Jeszcze nie była sprawdzana w gotowaniu, ale no może to się niedługo zmieni. Proszę bardzo. Ja sobie to mogę rozłożyć. Jak to kupowałem, to było coś na zasadzie tej śniadaniówki, menażki. Tak? Ja to kupiłem to dlatego, że jest to ze stali. Nie chciałem aluminiowej, chciałem stalową, żeby właśnie można było to lepiej wykorzystać nad ogniem, tak? Czy to nad jakimś palnikiem spirytusowym, gazowym, czy nawet nad takim ogniskiem. Chociaż nad ogniskiem to może to słabo wyjść wszystko, bo to jest taka cienka stal. Nie jest też jakaś najcieńsza, tak? No bo ja jej nie zgniotę, że tak powiem, nie odkształca mi się w palcach, tylko no po prostu jest cienka, tak? Także jako takie właśnie rozwinięcie puszki survivalowej, taka menażka jak najbardziej fajna sprawa. Nie będę już mówił, co ja tutaj mam w tej puszce survivalowej, już kiedyś o tym mówiłem, więc nie będę po 50 razy tego robił, bo to nie ma sensu. Tylko chciałem właśnie taki zarys koncepcji zrobić, że jeżeli macie w domu właśnie jakąś taką stalową śniadaniówkę, jakąś taką starą menażkę, manierka to może nie, ale jakąś właśnie taką starą menażkę, czy to wojskową, czy to turystyczną, tak, nawet już tą aluminiową, no to jak najbardziej możecie ją wykorzystać jako taką puszkę survivalową, ewentualnie no, jako puchę do przechowywania różnych innych rzeczy. Moi drodzy, trochę Was też przepraszam, bo dzisiaj nagrywam z zupełnie innego miejsca. Jest niestety tak droga do lasu oblodzona, że no nawet nie byłem w stanie wyjść, bo muszę wchodzić po takim wiadukcie, ale jest to tak niestety strasznie oblodzone, że no chyba bym musiał wziąć raczki, żeby po prostu Wejść, przejść i dostać się do tego lasu. Także uważajmy na siebie, zwłaszcza kierowcy, proszę uważać na siebie, bo no, wczoraj też ósemkę w miejscu samochodem zrobiłem, więc jak można, to można. Piesi też bardzo proszę uważajcie na siebie, chodniki są bardzo oblodzone. A z mojej strony to już wszystko. Chyba będzie to już ostatni filmik w tym roku. Co będzie w przyszłym roku, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Tak, nie chcę tutaj nic obiecywać, mówić, bo to u mnie ostatnio różnie jest i z czasem, i z tym nagrywaniem. Także z mojej strony jest wszystko. Pozdrawiam Was, zachęcam oczywiście do polecania mojego kanału, do subskrypcji, do komentowania, łapek w górę. Tradycyjnie będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się.